Rodzina, ani dziewczyna nie mogą pojąć za skurwysyna. Jak widzę tą kurwę z Włocławka, to przeklinam. Posłuchaj ty kurwo, zabrałaś mi dwójkę dzieci. Zniszczyłaś moją Kaśkę, ona ci nigdy w życiu kurwa krzywdy nie zrobiła. Ty kurwo jebana, ostatnio podałaś jej numer ze swoją mordą, pisząc zapraszam do rozmów. I dzwonili do niej twoi kurwa psychofani, którzy chcieli ci chuja podać do ryja. I ta biedna dziewczyna nie wiedziała, jak odbić piłeczkę, więc podawała się za policję z Włocławka. A ty się kurwo śmiałaś. Zabrałaś mi dwójkę dzieci. Zniszczyłaś mi Kaśkę. Chcecie się dowiedzieć kurwa prawdy, dlaczego ta kurwa lachociąg jebany z Włocławka nie chce mi odpuścić? Bo przypominam w łeb w łeb od jeden do dziesięciu jej zmarłego ojca pedofila, który lizał jej pizdę w wieku trzech lat. Czy wy kurwa macie o tym pojęcie? Czy wy macie pojęcie, że jej mąż ją do mnie przywoził kurwa od paru lat do hotelu na ruchanie i nieraz on nagrywał kurwa szejki, jak ona kręciła dupą, raz jej kurwa dziecko jedenastoletnie. Przysięgam ci ty kurwo, że kupiłem sobie bilet w jedną stronę, jestem między Bogotą a Panamą. Jadę tam nagrać disa na ciebie i cię kurwo pochować za życia. I przysięgam, dopóki żyje internet kurwa, ja przez ciebie kurwo nie mam pulsu, uczuć i empatii. Jestem gotowy na wszystko. Czy twoja mama wie, że twój ojciec był pedofilem, ci lizał pizdę? Czy do twojego chłopaka dotarło? Będę jebał twojego chłopa w brodę, kurwa, trzymając go za rogi, które mu doprawiłem. I przysięgam wam, pomóżcie mi, kurwa, ludzie z Włocławka. Jeżeli jest, są tam normalni ludzie w Włocławku i nienawidzą tej kurwy, bo wam krzywdy narobiła tyle, co mi, proszę podajcie mi jej adres. Ja będę u niej pod domem grał koncert, kurwa, y, charytatywnie, kurwa, co środę dla tych bandy, kurwa, oszołomów, którzy ją, kurwa, kochają i jej nienawidzą. I przysięgam ci, kurwo, dopóki istnieje internet i ja żyję, ci nie odpuszczę. Teraz się dopiero zaczyna show. Y, kurwa, daj mi swoją mamę do telefonu, ja jej wytłumaczę, kogo urodziła, ty kurwo jebana.